Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię flagę Australii. Zapraszam. Australia. Oficjalnie Związek Australijski, państwo obejmujące kontynent australijski, wyspę Tasmanię oraz inne znacznie mniejsze wyspy na Oceanach Indyjskim i Spokojnym. Największy kraj pod względem powierzchni w Oceanii i szósty co do wielkości na świecie. Stolicą kraju jest Canberra, największe zaś miasta to Sydney i Melbourne. Ustrojem politycznym Australii jest federacyjna monarchia konstytucyjna połączona unią personalną z Wielką Brytanią jako Królestwo Wspólnoty Narodów. Flaga Australii to oficjalny symbol Związku Australijskiego. Opis flagi narodowej oraz bandery państwowej przedstawia się w następujący sposób. Na granatowym płacie o proporcjach jeden do dwóch Union Jack w kantonie oraz sześć białych siedmioramiennych gwiazd. Symbolika flagi jest następująca. Union Jack jako flaga Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii to symbol przypominający związki Australii z koroną brytyjską. Największa gwiazda, zwana Commonwealth Star, czyli Gwiazda Wspólnoty Narodów, to symbol widniejący również na herbie. Jej sześć ramion oznacza sześć stanów. Siódme jest wspólne dla dwóch niezależnych terytoriów federalnych. Konstelacja gwiazd po prawej stronie sztandaru to Krzyż Południa, kojarzony oczywiście z Australią. Historia flagi jest stosunkowo krótka. Wprowadzono ją trzeciego września tysiąc dziewięćset pierwszego roku po konkursie, do którego zgłoszono ponad trzydzieści tysięcy projektów. Obecna wersja pochodzi z ósmego grudnia tysiąc dziewięćset ósmego roku. Co jakiś czas cyklicznie powraca dyskusja nad tym, czy flaga państwowa Australii powinna ulec zmianie, w szczególności poprzez usunięcie z kantonu flagi Wielkiej Brytanii. Wśród propozycji są również radykalne, aby przyjąć całkowicie nowy projekt, pomijając także gwiazdozbiór Krzyża Południa. Debata w sprawie flagi powiązana jest luźno z postulatem niektórych grup społecznych domagających się wprowadzenia w Australii ustroju republikańskiego. Debata ta przybiera na sile szczególnie w przededniu ważnych wydarzeń krajowych. Bardzo dużo się o tym mówiło, o zmianie flagi, właśnie w przededniu, szanowni Państwo, chociażby olimpiady w dwutysięcznym roku, pamiętnej olimpiady, która miała miejsce w Sydney. To tyle, szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do zakładki z playlistą, w której znajdziecie Państwo omówione przeze mnie flagi od wielu miesięcy. Na pierwszym miejscu oczywiście flaga Ukrainy, ale bardzo wysoko właśnie Union Jack, czyli flaga Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii. Znajdziecie Państwo również w zakładce z flagami opis flagi Polski, opis flagi Watykanu i wiele, wiele innych flag, nie tylko europejskich. Jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam na kanał Herby, Flagi, Logotypy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!